Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku postanowiłem sprawdzić umiejętności Manojka, Kebcia i Jacoba, jak poradzą sobie w nowym sezonie na Skybase'ie. Wyszło mnóstwo przekozackich akcji, więc oglądajcie do końca. No a z racji tego, że trwa nowy sezon, to mam dla was trzy karnety bojowe. Jeżeli chcesz zgarnąć jeden z nich, to oczywiście kodzik Smarte w sklepie, subik z dzwonkiem i łapeczka w górę pod tym filmem. Nie zapomnij też napisać jakiegoś komentarza, żebym miał z czego wylosować. A teraz przechodzimy do odcinka. Dobra, Manoyek, słuchaj, sprawa wygląda w następujący sposób. Dzisiaj wyjątkowo oddaję profesurę tobie.
Ja jeszcze nie robiłem skybase'ów na tej mapie. Ty, ale dużo wody, dużo wody jest.
Dużo wody, dużo wody i ja chcę sprawdzić właśnie wasze umiejętności w tym odcinku.
Dobra. Czemu z samego rana mnie zapraszasz? No nie mogłeś na dwudziestą?
No jak jest czternasta czterdzieści.
No dobra, ale sam mówisz, przecież już o dwunastej wstałeś, już tutaj się nie popisuj, tak?
No tak, ale to jest z samego rana.
Rano się liczy od momentu, kiedy wstaniesz, a nie o godzina. Godzina to jest pojęcie względne, tak?
Jest w tym sens, jest w tym sens i logika. Le, H P ma. Leży, leży, leży.
Ratuj! Gdzie on jest? A, bo tu są nie oni!
<laughs> Nie, Manoyek, nie możemy paść.
No nie da się na hita, nie mam już czym strzelać!
Rzucam, znajduję tam. A!
Ten tu jest na hita, ten tu jest na hita!
E, powaliłem kogoś!
A ty umarłeś? A.
Tak, ale wysadziłem kogoś w powietrze, ty. Okej, nie mamy hot dropa teraz, jest idealnie, mano.
A wiesz, to jest Tilted Towers?
No, słyszałem, że ma topnieć. Chociaż powiem ci, że na tym wulkanie mi bardziej przypominało Tilted, ale...
Ile tu osób leci? Nie no.
Chodź w lewo, chodź w lewo, tu na ten domek.
Nie, nie.
Lecę na ciebie, mano. O, uważaj plecy! Nice, let's go, mano, big mano.
Leży! Ale ktoś jeszcze do mnie idzie.
Pa, on się leczy tam. Bigo, bigo, bigo. Aj, ładuję. Let's go!
Uuu. Ty wchodź do mnie. To jest jakiś aktor chyba, wiesz, bo tak biega dziwnie. Bigo, bigo, dobrze, dobrze. Ty! Ile lutu? No tak postrzelaj, żeby słyszeli, że tu jesteśmy. Nie wiem, co się dzieje trochę.
<laughs> czternasta czterdzieści osiem.
Nie wiem, co mam mówić. Ty, ręki mnie. No we, tak nie mów.
<laughs> Nie,
No ale dobra, bo gdybym wstał o piątej rano, to teraz byłaby siódma. To rano jest, czy nie jest rano?
jakbyś stał o piątej, to teraz by była siódma?
Czas to jest... No tak, bo wstałem o dwunastej tam trzydzieści, a jest czternasta trzydzieści, tak? No, no to dobrze policzyłem, czy źle policzyłem?
No nie, no dobrze policzyłeś wszystko, no to jest w ogóle nie kepciowa matematyka, powiem ci.
No. Ty, chłop, przetestujemy, czy full damage jest, jak siedzisz w namiocie. To czekaj, ja wejdę, a ty mnie zestrzel. O, jest? Yy, nie no!
Ała!
<laughs> Typy lecą na nas, co jest? Ała! Jeszcze mnie biją snajperzy!
I wiesz co, mi się wydaje, że musimy spalić stąd wroty, bo to są cztery teamy chyba.
Biją się mocno, czy nie?
A możecie przestać strzelać?
No, musisz tak zabudować.
Dobra, wiesz co, chodź, po prostu spalmy wroty i tyle.
Dobra, plan na teraz, to najważniejszy taki w sumie życiowy, to żebyśmy motorówkę znaleźli.
To idę szukać motorówy. Tam jest jedna. Łatwo!
Nie, no ty masz pewnie jakiś tryb dla daltonistów włączony i tak dalej.
Mam lunetę w snajperce, słuchaj.
A, tam chyba są jakieś typy. Ty, a my mamy w ogóle jak zejść z tego skybase'a?
No właśnie, to jest problem, nie? Jak namiot nie zadziała.
<laughs> Nie zadziała, to już ci mogę zapewnić. Dobra, wypad, wypad, wypad i lecimy.
Dobra, dobra. Ej, coś leci za nami! Kruk.
Ty, a co one tak się tam... No i tak, czekamy tutaj do strefy, żeby jak najmniej nas było widać, wiesz, poza strefą.
Tak?
Potem idziemy centralnie tutaj, żeby być nad wodą. I wygrywamy.
Podoba mi się ta koncepcja.
A to musisz bliżej nie stać, żeby w strefie nie chodzić.
Dobra, dobra. Jestem, trzymam cię za kieszeń normalnie.
Tylko ja takie obcisłem tutaj strój dzisiaj, to wiesz, żebyś tam...
<laughs> Nie, nie będę za głęboko tam zaglądał, nie?
Dobra, dobra. Żeby być nad wodą właśnie, co nie?
Ej, jest szansa, żeby to wygrać. Ej, pierwszy skybase w tym sezonie.
A!
A, nie ma, no. Ja pierdzielę.
Nie naciskaj kontrola! <laughs>
Ja pierdzielę. Dobra, mamy top sześć łamane na top trzy. Jest dobrze, mano. Powiem ci, że profesura.
Czekaj, czekaj.
O.
Wejdź tutaj sobie, odpocznij, V, naciśniesz tam co i się wylecz.
Odpoczywam.
Jak to działa na Skybase'y, to ja w tym rozdziale nie wychodzę ze Skybase'u, bo po prostu cały czas będę to Czy tam jest basen na środku?
Ty, to ja wiem, jak czempiona wbiję w tym sezonie. Tak, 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 mamy basen w strefie, let's go!
Dobra, biegnę ile sił w nogach, żeby do basenu dobiec. Nie no, to jest komedia.
Let's go! To się, ale to się uda, stary, my to wygrywamy. Jesteśmy tuż nad basenem, czy nie?
Ale oni, oni w ogóle się... Myślę, że tak.
Ty, a możesz nie chrapać?
<laughs> To nie było chrapanie, to było cieszenie się, no. Ty chrapie faktycznie!
No chrapiesz, no, ty.
Dobra, sorry, sorry.
Widzi, widzi, widzi.
Dobra. O nie, nie zadziałał mój ten.
A, nie, nie, nie zadziałał namiot?
Ty!
Dobra, spadam do wody, spadam do wody, spadam do wody.
Oni jest... Ja też, ja też, ja też, ja też. Że oni mocno pobili, mocno mnie pobili.
Ja nie mogę budować, stary!
To ja też nie mogę budować, dlatego nie lubię tych twoich dziwnych rzeczy. Smarty, wygrywasz!
Aj, dupa, dupa, dupa blada. Dobra, ale drugie miejsce w takim stylu, słuchajcie. Manoyek, profesura, powiem tak, profesura.
Ja myślę, że nawet to był drugi mecz, tak? Myślę, że więcej tu nic do dodania. Nie, nie da się lepiej, nie da się lepiej po prostu.
Zamknąłeś mordę hejterom po prostu, co ja mam powiedzieć? Dobra, słuchajcie, wpadajcie już teraz do Manojka, a my lecimy do następnego twórcy, zobaczymy, jak mu pójdzie. Jacob, słuchaj, tak jak mówiłem, dzisiaj nagrywki maksymalnie tam czterdzieści minut, musimy zrobić po prostu wina trzydzieści fragów.
Wina trzydzieści fragów, czterdzieści minut.
Tak, tak, no, tak, ale nie problem, nie?
Jasne, no pewnie, nie problem.
No, to mi się podoba, podoba mi się twój entuzjazm, podoba mi się. Dobra, Jacob, dzisiaj masz jedno zadanie. Jako że na swoim kanale wrzuciłeś już kilka skybase'ów, to dołączyłeś już do rodziny psychopatów skybaserowskich i dzisiaj musisz e, poprowadzić mnie na skybase'a, tak, zwycięskiego.
Mhm. Super. Ciebie. To tak bezpiecznie sobie zacznijmy tutaj, dobra? Kiedy się zalicza skybase?
Na Skylimicie.
Dobra, słuchaj, wali za mnie uważnie. Ty farmisz macy.
No, ja zawsze.
Nic innego.
Dobra.
Broń oddajesz.
Dobra.
Dobra, zmiana planów, waliza. Lecisz za mną, walimy ludzi najpierw, dobra? Bo jest ich za dużo. Widzę go, widzę go. On jest za tym budynkiem. O kur... W śmieciach siedzą.
Ty, ała, ała! Biję!
To ja myślę, że od razu drugą gierkę wykorzystamy. Nie podniesi się! Nice!
Nie.
Nie. Ty gdzie ty jesteś? O, najlepszy na świecie. O, jest lama, jest lama. Dobra, co masz do strzelania?
Jest, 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 jest. E, snajpę, M K, wszystko. Została w banie.
Musimy ją wywrócić zanim... Dobra, zajebiście, zajebiście. Super stary. No i lama jest skasowana. Pięknie, pięknie, Smarty. Tak trzymaj. I teraz tak.
Już się bałem, że ci ucieknie. O, co to za snajpa tu jest? Egzotik, ty!
Jak, jak cię stać, to kup.
No właśnie. Jacoba odkleiło, nie? On myśli, że wszystkich, wszystkich tak stać.
<laughs> Dobrze.
Ała!
Uważaj na drzewo. Okej, dobra, refleks masz, jest git, możemy kontynuować. Drugie drzewo, uważaj.
Dobra.
Super smart, Jezu!
Nie, nie, słuchaj, nie zostawiaj takich pułapek, bo to wiesz, refleks chorego kota.
Takich ludzi potrzebuję. Dobra, laser, wysiadamy, laserujemy. Trzy, cztery.
Minus sześćdziesiąt. Dawaj, dawaj, wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Twarda bania, twarda bania, Smarty. Fragi najpierw, potem skybase.
Dobra, dobra, dobra. White, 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 totalnie.
O tak, o ekstra. Jezus, Smarty, pięknie, pięknie. Trik pokażemy widzowi. Skacz, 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 skaczemy, super, super. No i teraz patrz, jest taki trik, leć tyrolką.
Co ty gadasz, ty?
Giga fajne.
Ale lo, ale dobre.
Giga fajne. Wracaj!
I jadę, jadę. Skąd ty znasz? Ty nie, no TikToka się nie oglądał.
Na spokojnie, farmij materiały. Dobra, ogólnie ile masz matsów?
Yy, trzy, siedem, trzy.
Jak nam się nie chce farmić, to jest nowoczesne farmienie zawsze.
Tak, tak.
Możemy wskoczyć w rifta, skautować ludzi, zabić ich i wziąć matsy.
Możemy, to ty decydujesz, słuchaj.
To ja jestem za, chodź.
Dobra.
To są nasze materiały.
Robię mu bomba na banie.
Lądujemy na... Dobra, to ty ląduj mu na bani, jak chcesz. Ma zero, ma zero, ma zero!
pięćdziesiąt mniej, white, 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 jeden prawie. Ojej, ojej, ale agresywny.
Drugi na mnie, też ma zero, dwóch ma zero. Pamuj, jeden leży.
Nice, nice, nice. A, tu jest.
Nie wiem, gdzie jest. Jest, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Na mnie nie ma go, super.
Leży.
No to teraz robisz siu.
Jestem, jestem za tobą.
No ale musisz zrobić.
A, a, a.
Emocje. Trzy, cztery.
Siu! Dobrze?
Boże, kochany, nie, ja go zrzucę z tego skybase'u, obiecuję, w dupie z tą stówką. Twoje zadanie teraz to rozglądanie się.
Dobra, to jest już Sky Limit?
Na razie nie potrzebujemy. Tak, to jest Sky Limit.
No ładnie.
No gościu, to, to banalne to jest.
Dobra, ja wam gwarantuję, widzowie, nie, że będzie wyglądała sytuacja tak, że Kebcio zrobił czterysta pięćdziesiąt skybase'ów i tak najgorzej wypadnie.
Dobra.
Co nie?
Eee, ke kebcio da radę, na pewno.
Da radę?
Nie. Dobra, proszę mi dać opony. Kurde, nie mnie kusi, czy bym nad wodę nas nie przetransportował. O.
Wydaje mi się, że to jest rozsądne.
Ryzykujemy? Nie, nie ryzykujemy. Jesteśmy pipi, stoimy tu. Kiedy się skybase zalicza?
No, w sumie już jesteś na Skybase'ie, nie? I obecnie na Skybase osiągnąłeś top siedem.
Giga dobrze.
Giga dobrze.
Okej. Jesteś gotowy? Robimy akcję.
Jestem. No.
Namiot w łapę. Dobra, followuj mnie. Szybko, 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 szybko.
Jestem, jestem.
Na wodę, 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 na wodę. Dobra, jest, kurde, mamy to, dobra.
Jest, jest, jest elegancko.
Jest ekstra. Ja mam jeszcze jeden pomysł. Mogę połączyć skybase z drugiej strony.
O stary. Chcesz wejść do strefy, czy co?
Robię super siu i zjeżdżam na drugą stronę. Lecimy, Smarty, ty tam zostań na górze!
Leci, leci!
Połączę to, połączę, połączę, obiecuję!
Let's go!
Ja pierdzielę, to jest profesjonalizm, moi drodzy, profesjonalizm. Trzy sekundy, dwie, jedna, super siu wyszło. Mam połączony skybase.
Skolapsowali mnie!
Nie, Smarty, coś zepsujesz. Skolapsowali dwie strony?
Nie! Skolapsowali z dwóch stron, tak.
Atakuj nad sobą, co ty rozciągasz?
Jeden ma krak, ten ciemny skin.
Mam go w boksie, mam go w boksie. Ma zero.
O, u mnie? Le, leży, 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 leży.
Zabiłeś? Super, super, jestem z tobą, jestem z tobą, coveruję.
Skolapsowali mnie. Mendy!
Jezus, Smarty, to jest koniec.
Nie, dasz radę, dasz radę, ja wierzę cały czas.
Ale oni są nienormalni! Jezu, sezon! No nie, no, no nie, niestety się tak nie da.
Ale wierci. No. On mi mojego byłego sąsiada przypomina. No, bandyci, no. Ale powiem ci, Jacob, Skybase klasa.
Tak.
Po, ba, bardzo.
Podobało ci się?
Ba Właśnie nie, właśnie nie.
A widziałeś jakieś takie połączenie?
Pierwszy raz to zrobiłeś, nie? Według mnie Jacob na prowadzeniu, tutaj stówka jak na razie jest dla niego.
Co? Na prowadzeniu?
Nie spodziewałeś się?
Dobra, bardzo miło mi to słyszeć, bardzo miło. Dziękuję ślicznie widzowie i lecimy do kebaba.
Lecimy do kebaba. Kebciu, teraz tak, sprawa wygląda w następujący sposób.
Ja chciałem powiedzieć, że Smarty to jest amator Menda chicagowska, bo on chce robić nagrywki o dziesiątej i to jest bunt, bo dziesiąta to jest środek nocy i o tej godzinie się nie robi nagrywek.
Musisz... Musisz zrobić skybase, mój drogi. Ja tylko z tobą chodzę, jestem walizą.
Skacz!
Skaczę, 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 wyskoczyłem.
Skacz!
<laughs> Ja pierdzielę, ty.
Dwóch dead! Dwóch dead!
Leży, leży.
Nice! Let's fucking go, lecimy! Od razu mówię, że tutaj jeżeli dojdzie do jakiegoś trollowania, to jest unieważnione te sky przez komisję.
Nie, absolutnie. A, bo chciałem ci powiedzieć, że masz dwie próby maksymalnie, nie?
Siadaj. Stary, mi jedna próba wystarczy.
Jedna.
Tutaj od razu kebcio się popisuje swoim, yy, no nietuzinkowym big brainem, potężnym, nie co to słowo znaczy w sumie.
<laughs>
<clears throat> Słuchaj, walić ich, bo my się nie musimy bić. My mamy robić Skybase'a, tak?
Tak, tak, zgadza się.
A jeszcze raz, no co walczymy?
sto złotych. No zbieram przecież.
Zbieraj macy, bo ty już moment oszukujesz, no.
Ile masz matca? A, nie, bo ty lamę całą wziąłeś. Dobra, to nie będę pytał.
A ja otwieram dropa. O, i snajperka, poko. Weź te mini, masz wziąć te mini. Ej, bo to jest taki odcinek typu rozkazuję ci.
Ej, ale ja już mam dziesięć mini. No trochę tak.
No i to mi się podoba.
Ale mam dziesięć mini, byku.
No i dziesięć I Q.
Żałosny.
Dobra, słuchaj, stary, jest ważna rzecz. Pancerne ściany. Ile ich masz?
Zero.
To jest jedyna rzecz na tej mapie, która jest kuloodporna.
Wystarczy?
Starczy, starczy, idealnie.
<laughs>
Ty, ty, idziemy stąd! Nie, nie, nie buduj! Cofamy, idziemy stąd.
Ej, nie chcemy go ciapnąć? Gdzie ma darmowe?
Nie. No dobra. Ale jak padniemy, to twoje wino.
White leży.
Chicago Movement, let's go.
Widzisz? O, ładnie, ładnie.
<laughs> No, jedziemy, woo!
A mamy, mamy leczenie jak coś.
No i dupa. Jest dupa. No i do wody. Buduj mi stąd, <laughs> buduj mi stąd. Czekaj, nie, dobra, idę do ciebie, idę do ciebie. Elo, elo ci. Ty, bo strzelają do nas chyba. No i skąd to?
Tak. No, strzelili, strzelili do nas, wiesz?
No i skąd to? Oni są gdzieś tu, bo to było z bliska.
Tam, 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 tam.
Dwa P ma, leży! No i co tam, byku?
No.
Chciałeś kozaczyć, to żeś pokozaczył. Po spotkaniu ze mną możesz wylądować w trumnie.
Dobra, stary, no masz top dziewięć, nie? Nie jest najgorzej, ci powiem.
O Jezus, limit. Kuźwa i rifta! To jest ta ta.
Co?
Strzelaj do niego. Jak widzi nas, to jest, spadamy zaraz.
Nie widział, nie widział, nie widział. Nad wodę się buduj, no, nad wodę.
Szybko do wody, nad wodę.
Masz macy?
Mam. Szybko dawaj tu. Chicagowski movement. Aaaa!
Siu!
<laughs> Ty, bo ona bije po pięć, co nie?
A masz speed splashe czy nie? A, biją mnie, biją mnie. Biją mnie!
No i to ten knur, no i ten knur. Wiedziałem, że to on mnie zabija. A wiesz czego ja nie widzę?
Tak.
Moich przeciwników, bo są aż tak nisko. Tak nisko upadli, żeby stary top dwa robić na Skybase. Leży.
Leży.
Dobra, to mi się podoba.
Ej, bo ty mówiłeś, że dwa tysiące kamienia zbierzemy, a ja mam dwieście pięćdziesiąt, jak to się stało?
Tylko ja. Podatek. pięćdziesiąt procent do skarbu państwa. Siadaj, siadaj.
Siadam!
Proszę łowić ryby. Łów, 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 łów.
Uf, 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 uf. Szczekasz czy co?
Łów, łów, łów. <laughs> Nie, no łów po prostu, no łowisz?
No uf, uf, łowie.
Gdzie jest kuźwa stacja? I tankujemy do fulla.
Dobra, nie dojedziesz.
To jadę, nie? Ale to... Ora, i tankuj. Do fulla.
Ty pa, na siedząco tankuję.
Ty no, <laughs> dziwne. Siadaj.
Siadam, siadam, siadłem.
Dobra, i trzeba... Yy, będzie trzeba dać gaz do dechy raz.
Tak?
Ja pierdzielę, czekaj, bo zaraz limit może być.
Na bank nie. Zużyliśmy trzysta maca tylko. Nie chcecie stresować, ale strefa idzie, będzie nas biła! To jest najbardziej stresujący skybase z całej trójki, jaki robiłem, nie?
Nie.
Naprawdę.
O k***a.
Kolaps, kolaps, kolaps poszedł.
Gdzie ty jesteś? Schodź niżej.
Le White'a ma. Na mnie dwóch.
Ja pierdzielę. Jestem u ciebie, daj mini, mini, mini.
Mają zero. Ja też mam zero, ja pierdzielę.
Nie wiem, gdzie oni siedzą teraz.
U mnie, u mnie, zabija mnie, nie no nie wierzę, ty zabijaj go, zabijam jednego.
Zrzuciłem go.
Będziesz mnie czy nie?
Nie dam rady, byku.
Jak?
Ja ginę.
No. Padłeś top dwa.
On też zginął. Top dwa.
No bo ty przeszkadzasz.
Co? Kebciuniu, co chciałbyś powiedzieć?
Że, że pech.
Że pech? A to jest jakieś francuskie słowo?
No.
Dobra, widzowie, słuchajcie, wpadajcie koniecznie do Manojka, do Jacoba i oczywiście do Kebcia. Wszystkie linki w opisie, a zwycięstwo mistrzostw.
A które miejsce mam?
Wiesz co, drugie miejsce masz, bo ex aequo ta, prawie wygrałeś.
Czy wygrałem?
No, wygrał, wiesz co, Manoyek i Jacob ex aequo.
To co, a ja?
A ty masz drugie miejsce. Także gratulacje, brawo, brawo, brawo.
To dobrze.
Byłeś naprawdę tyle od zwycięstwa.
Przecież to jest bez sensu.
Żegnamy się, Kebciu. Trzymajcie się, elo, elo.
Elo, elo!